Zachęcamy wszystkich i media, i mieszkańców, żeby tam takiej informacji szukali.
Najważniejszym wydarzeniem weekendu otwarcia Europejskiej Stolicy Kultury ma być ceremonia zatytułowana Przebudzenie. Będzie to największy pochód w historii Wrocławia, w którym może uczestniczyć kilkadziesiąt tysięcy osób. Łącznie w czasie 3 dni w ramach ceremonii otwarcia zaplanowano około 100 wydarzeń kulturalnych z różnych dziedzin sztuki, które będą odbywać się w różnych częściach miasta.
Budujemy napięcie, że w piątek, sobotę miasto zaczyna tętnić, zaczyna kipieć, jest pełne ognia, pełne energii, pełne emocji, a finał przychodzi w niedzielę o godzinie 16 z czterech stron miasta: Zajezdnia Dąbie, Zajezdnia Grabiszyńska, Zajezdnia Legnicka i Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych. Cztery duchy się budzą, artyści, mieszkańcy dają duszę do środka tych duchów i zmierzają do centrum wrocławskiego miasta, spotykają się w rynku i wtedy budzimy Europę, budzimy Polskę, mówimy halo, teraz jesteśmy Europejską Stolicą Kultury. Ja wiem, ilu będzie widzów, ja wiem, że to będzie ponad 100 tysięcy osób na pewno, bo widzę ogromne zainteresowanie, pozytywne sygnały. Proszę pamiętać, że my łączymy po raz kolejny kulturę ze sportem. Startują Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej. We Wrocławiu będą turyści ze Szwecji, z Niemiec.
W trakcie ceremonii otwarcia wystąpią tymczasowe zmiany w komunikacji miejskiej i ruchu kołowym, a także zmiany w poruszaniu się po rynku.
Trzeba się liczyć z dużymi utrudnieniami, szczególnie jeżeli chodzi o komunikację tramwajową. Są dodatkowe utworzone nowe linie autobusowe, taka linia specjalna S3.
Nad bezpieczeństwem uczestników ceremonii otwarcia Europejskiej Stolicy Kultury będą czuwać wrocławscy policjanci, strażacy, strażnicy miejscy oraz profesjonalna firma ochroniarska. Pod kątem medycznym impreza będzie zabezpieczona przez wrocławskie pogotowie ratunkowe.
Korzystajmy z tych zaplanowanych przedsięwzięć, bo we wszystkich tych miejscach będą funkcjonariusze policji. Przygotowaliśmy odpowiednią liczbę policjantów zarówno prewencji, ale także ruchu drogowego, aby być we wszystkich tych miejscach, gdzie te inicjatywy będą się odbywać. I mamy jakby tutaj dwa obszary. Jedno to działania na rzecz zapewnienia właśnie ładu i porządku, bezpieczeństwa uczestnikom i drugie, jeżeli chodzi o działania ruchu drogowego, czyli jakby zapewnienie bezpiecznego poruszania się po drogach. I tutaj mamy oczywiście w pewnym okresie wystąpią utrudnienia w tym ruchu drogowym ze względu na przemarsz tych czterech kolumn, ale co ważne, nie są to utrudnienia, które w sposób stały na dłuższy czas będą obowiązywać. Organizatorzy będą dysponowali służbami porządkowymi, a więc oni będą zwracać uwagę na to, co ewentualnie przynosimy, tak aby to wszystko odbywało się bezpiecznie.
Wrocław to drugie w historii polskie miasto po Krakowie, które będzie sprawować tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Rok 2016 z pewnością należy do Wrocławia. Miasto bowiem będzie nie tylko europejską stolicą kultury, ale i światową stolicą książki UNESCO.
Have a good look at it, four different routes, and join us in Renwick Square with your bell.